Dzień dobry. Czy po ponad czterech latach Michał Materla otrzyma szansę powrotu na tron w wadze średniej Federacji K S W? Jakie są jego szanse na walkę z Pawłem Pawlakiem oraz kiedy ewentualnie mogłoby do takiego starcia dojść? Tego dowiecie się w dzisiejszym materiale. Jeżeli ten filmik Wam się spodoba, z góry dziękuję za każdą łapkę w górę i każdą subskrypcję, bo to naprawdę pomaga w rozwoju tego kanału, a myślę, że w tym roku jeszcze będę w stanie podzielić się z Wami jeszcze kilkoma naprawdę fajnymi informacjami. Ja rzucam temat, a teraz przechodzimy do części merytorycznej tego filmu.
Musi być poddanie, Filip!
Michał Materla po ponad czteroletniej przerwie ma szansę odzyskać swój upragniony tytuł w wadze średniej, co jeszcze w dwa tysiące drugim roku, a konkretnie w maju, wydawało się wręcz scenariuszem nieprawdopodobnym, albowiem poniósł wtedy brutalną porażkę z rąk Mariusza Pudzianowskiego. Dziś ten scenariusz nabiera zupełnie innego kolorytu, a w tym materiale zastanowimy się, jakie są na to szanse, aby Michał Materla mógł ponownie zawalczyć o pas. Przed galą K S W Colosseum dwa było bardzo dużo niewiadomych. Przede wszystkim, kto zostanie mistrzem. Czy będzie to Paweł Pawlak, czy będzie to Tomasz Romanowski. Tutaj nie mamy już żadnych złudzeń. Mistrzem jest oczywiście Paweł Pawlak. Natomiast gala ta przyniosła bardzo dużo niewiadomych, albowiem Mamed KHALIDOV pokonał Scotta Askhama w bardzo brutalny sposób. Zawodnik z Doncaster, gdyby wygrał ten pojedynek, byłby z pewnością pretendentem numer jeden, znajdowałby się prawdopodobnie na pierwszym miejscu w wadze średniej. Natomiast Paweł Pawlak przed galą N W Fight Night, gdzie stał w narożniku Bartka Gładkowicza, zdradził mi, iż podczas gali, kiedy zmierzył się z Tomem Breese, to właśnie Scott Askham miał być jego pierwotnym rywalem. Niestety do tego starcia nie doszło, ponieważ Scott po raz kolejny doznał kontuzji. Na pierwszym miejscu w rankingu wa-, wadze średniej, co nie ulega wątpliwości, jest Mamed KHALIDOV. I tutaj następuje swego rodzaju patowa sytuacja, ponieważ sam Maciej Kawulski w rozmowie z Arturem Mazurem przed galą X T B K S W Colosseum dwa przyznał, iż nie chce, aby Mamed KHALIDOV po raz kolejny stawał w szranki, jeśli chodzi o zmagania o tytuł mistrzowski. Tutaj absolutnie można wykluczyć tego zawodnika. Jest to sytuacja o tyle patowa, ponieważ KHALIDOV cały czas znajduje się w rankingu wagi średniej. Myślę, że jest to sytuacja dosyć kuriozalna. Maciej Kawulski stwierdził, że chciałby zestawiać Mameda, ale w wielkich walkach, w wielkich tak zwanych super fightach. Myślę, że w tej sytuacji w pewien sposób należałoby wykluczyć Mameda z tego rankingu, ponieważ Kolejne zwycięstwa cały czas będą rozbudzać zbiorową wyobraźnię na temat tego, iż Mamed KHALIDOV powinien po raz kolejny zawalczyć o pas. Na drugim miejscu jest przegrany z walki mistrzowskiej zawodnik ze Stargardu Tomasz Romanowski. Tutaj absolutnie nie ma mowy o żadnym rewanżu, chyba że Tomek odbuduje się w jakimś nieprawdopodobnym stylu, ewentualnie jeśli jakiś kolejny rywal Pawła Pawlaka wypadnie. W takiej sytuacji tylko i wyłącznie widzę ewentualną walkę o pas dla Tomka Romanowskiego. Na trzecim miejscu jest oczywiście Anglik Tom Breese, który na razie myślę, że wypada z tej rozgrywki o tytuł mistrzowski, albowiem dziewiątego lipca zmierzy się o pas wagi półciężkiej organizacji L F L z mistrzem Jarosławem Lechem i tutaj nawiasem mówiąc, warto pochylić się nad tą galą. Co prawda będzie to gala o niskim poziomie sportowym, ponieważ większość z tych zawodników została zestawiona z ujemnymi rekordami bądź wyrównanymi. Natomiast warto pochylić się nad tą galą nie tylko ze względu na samego Jarka Lecha, ale będzie tam się bił między innymi również Łukasz Kulpa. Oprócz Łukasza Kulpy na gali Levels Fight League dziewięć wystąpi także Kamil Puchalski oraz słynny bajkopisarz, czyli Tomasz Narmo, który miał zmierzyć się z Izu Ugonochem w jego debiucie. Pochylając się jeszcze chwileczkę nad postacią samego Jarosława Lecha, zawsze uważałem go za zawodnika klasy średniej. Kiedy toczył swoje pojedynki czy w Fenie, czy w Babilonie, zawsze uważałem go za zawodnika klasy średniej, który będzie lawirował mniej więcej na takim poziomie. Natomiast teraz Jarosław przechodzi kompletny rozkwit swojej kariery i jeśli pokona Toma Breese'a, to nie widzę innej możliwości jak tylko angaż Federacji K S W. Natomiast jeśli przegra, to również bardzo chętnie go zobaczę ze względu na sytuację, e, jaka wytworzyła się, czy w kategorii półciężkiej, czy w kategorii średniej w K S W. Jest coraz większe zagęszczenie, sytuacja stała się coraz ciekawsza, jest coraz więcej zawodników, a myślę, że takie postaci, zwłaszcza Polacy jak Jarosław Lech, są nieodzownym elementem promocji gal w Polsce. I jeśli miałby być to angaż w kategorii półciężkiej, to widzę starcia między innymi z Bartkiem Gładkowiczem czy Hasanem Meżijewem, chociaż wątpię, że w ogóle się kiedykolwiek doczekamy Łotysza w Federacji K S W. Tu być może kiedyś będę w stanie wyjaśnić Wam tę skomplikowaną sytuację, jeśli chodzi o Hasana Meżijewa oraz ewentualne starcie z Rafałem Kijańczukiem, który bardzo szybko przegrał z Bogdanem Chnitko. Natomiast jeśli będzie to angaż w kategorii średniej, to również możliwości są arcyciekawe. Być może będzie to pożegnanie Kendalla Grove'a, być może będzie to Albert Odzimkowski, a być może gdzieś jeśli K S W zdecyduje się na jakąś galę w Londynie, bądź też będą chcieli zbudować Jarosława Lecha, być może dobrą opcją będzie również troszeczkę już zapomniany Jason Radcliffe.
Czwarte miejsce w rankingu po gali X T B K S W Colosseum dwa okupuje Scott Askham, zawodnik z Doncaster. Przegrał z Mamedem Khalidovem i tutaj nie ma żadnej opcji na temat walki o pas. No i piąte miejsce, czyli clue całego filmu, czyli Michał Materla. Michał Materla, pokonujący faworyzowanego do granic możliwości Radka Paczuskiego podczas gali na Narodowym, może zawalczyć o pas. To jest scenariusz absolutnie realny. To nie jest żadne idea fix ze względu na to, ponieważ zawodnicy znajdujący się na miejscach jeden do cztery absolutnie nie są klarownymi pretendentami. Po drugie, Michał Materla to jest wciąż duże nazwisko. Można się tutaj pochylić nad walką Cezariusza Kęsika z Damianem Janikowskim, którzy znajdują się kolejno na szóstym oraz ósmym miejscu w rankingu kategorii średniej. Niemniej odnoszę takie wrażenie, że pomijając Cezariusza Kęsika, ta gwiazda Damiana Janikowskiego nieco w ostatnich latach przygasła. Być może Damian się odbuduje, być może odniesie spektakularne zwycięstwo i wtedy będzie można rozpatrywać go w tych przetasowaniach, które będzie miał na myśli Wojsław Rysiewski. Natomiast w tym momencie Michał Materla moim zdaniem jest głównym pretendentem. Drugim faktem jest to, iż sam Paweł Pawlak w swoich mediach społecznościowych w niedawnym poście wyraził chęć stoczenia takiego pojedynku. Mało tego, sam Plastinio podkreślił również, iż Michał Materla sam jest chętny na taki pojedynek, co jeszcze troszeczkę dodaje tego smaku i powoduje, iż coraz głośniej oraz coraz częściej przejawiają się takie przesłanki, iż do takiego pojedynku faktycznie dojdzie. Jeśli chodzi jeszcze o walkę z Radkiem Paczuskim, ja tutaj nie mówię o żadnym Lucky Punchu, wykluczam absolutnie możliwość Lucky Puncha. Wiecie dlaczego? Michał Materla to jest oczywiste, jeśli walczy w stójce, on zawsze rzuca cepy. To jest walka. Każdy, każdy z nich może w końcu dojść. Wiadomo, są zawodnicy, którzy czasem rozpaczliwie rzucają tego typu ciosy, ale czego innego można się spodziewać po Michale Materli w stójce? Kolejnym faktorem jest to, iż Michał Materla to jest bijące serce K S W. Ten człowiek nigdy nie odmawia wyzwań. Mało tego, po odbudowie na K S W siedemdziesiąt osiem w Szczecinie z Kendallem Grove'em on poprosił o jak najmocniejszego przeciwnika. Nieważne, czy będzie to Tom Breese, Scott Askham, Paweł Pawlak, on to bierze. Dodatkowo, przypomnijcie sobie sytuację, która wywiązała się po K S W pięćdziesiąt sześć, kiedy Michał Materla przegrał swoją walkę z Roberto Soldiciem. Michał momentalnie domagał się rewanżu. Można uznać to za głupi pomysł, można uznać to za dobry pomysł, niemniej nie można odmawiać tego, iż Michał absolutnie nie zważa na swój wiek, na swoją kondycję fizyczną, tylko chce wciąż podejmować jak najmocniejsze wyzwania. Więc jeśli tylko otrzyma taką możliwość, aby stoczyć po raz kolejny pojedynek o pas, on to weźmie. Jestem o tym w stu procentach przekonany. Ja wiem, że po zwycięstwie z Kendallem Grove Podnosiły się głosy, iż Michał Materla powinien zakończyć karierę. Sam nie byłem orędownikiem tego, ponieważ ja zawsze będę chciał widzieć Michała Materlę w klatce. To jest jego miejsce, on zawsze rozbudza duże emocje. Natomiast byłem orędownikiem tego i pokazałem mu to w wywiadzie, że chciałbym, aby zadbał o swoje zdrowie. Czy Michał w pewnym momencie po prostu nie przesadzi. Walka z Kendallem nie była dobra technicznie, to nie była dobra walka, mimo iż ona obfitowała w emocje. Sam Mateusz Borek w wywiadzie po tym K S W przyznał, iż Michał zmagał się z kontuzją, która odnowiła się w tygodniu przed samą walką. To zdarzyło się w środę. Michał ma przepuklinę szyjną, która spowodowała to, że nie mógł nawet podnieść szklanki z wodą. Natomiast kiedy Michał będzie zdrowy, stanowi on niewyobrażalne zagrożenie dla Pawła Pawlaka. Czy w stójce, tak jak pokazał to w starciu z Radkiem Paczuskim, czy w parterze. Oczywiście moim zdaniem dużym faworytem będzie tu po raz kolejny Paweł Pawlak, natomiast myślę, że trzeba już kompletnie na bok odłożyć wszelkie dywagacje na temat tego, czy Michał Materla powinien jeszcze walczyć, czy nie. Tak naprawdę on o tym zadecyduje, on wie, kiedy czuje się najlepiej, kiedy czuje się w dobrej formie i myślę, że jeśli tylko będzie dobrze przygotowany, ta walka będzie naprawdę świetnym pojedynkiem. Ja, jeśli mam być szczery, nie widzę żadnego innego sensownego pretendenta w tym momencie do walki o tytuł, ponieważ ten pretendent wykrystalizował się z pojedynku, będąc skazywanym totalnie na porażkę. Myślę, że w sytuacji, kiedy K S W będzie próbowało ściągnąć dla Pawlaka jakiegoś debiutanta, aby stoczył on walkę o pas, myślę, że w tym momencie nieco się ośmieszą. Biorąc też pod uwagę wagę nazwiska, jakie nosi ze sobą Cipao oraz doświadczenie, jakie za każdym razem wnosi ze sobą do klatki, on po prostu o ten pas nie może nie zawalczyć. Bez względu na to, czy Paweł Pawlak będzie faworytem w stosunku osiemdziesiąt procent do dwudziestu procent, czy dziewięćdziesiąt pięć do pięciu. Czy się to komuś podoba, czy nie, Michał Materla musi zawalczyć o ten pas. Nie ma żadnego innego klarownego pretendenta. Tak jak mówiłem, Cezariusz Kęsik musi wygrać z Damianem Janikowskim, bądź odwrotnie. Wtedy następnie będzie można ich zestawiać, natomiast myślę, że zwycięstwo czy jednego, czy drugiego, to będzie nadal za mało, aby stoczyć pojedynek o pas. Być może zwycięzcę zestawią ze Scottem Askamem, być może z Tomkiem Romanowskim, ale na razie to jest za mało, aby być pretendentem numer jeden. Poza tym uważam, że wystawienie debiutanta do walki o pas dla Pawła Pawlaka totalnie podważy sens istnienia rankingów, które K S W wprowadziło po gali K S W sześćdziesiąt pięć. Po coś te rankingi są? Po coś te rankingi zostały stworzone i kolejne zestawienia właśnie z nich wynikają. Pochylając się jeszcze przez chwilę nad postacią zawodnika numer jeden w kategorii średniej, czyli Mameda Khalidowa, Pragnę zauważyć fakt, iż od wygranej z Borysem Mańkowskim na K S W trzydzieści dziewięć na Narodowym Mamed KHALIDOV raczej unika starć z Polakami, wykluczając oczywiście starcia z Tomaszem Narkunem, w których raczej to nie on byłby wygwizdywany, oraz oczywiście największe starcie w historii polskiego M M A, czyli walkę z Mariuszem Pudzianowskim. Mamed KHALIDOV raczej skupia się na starciach zagranicznych i to jest absolutnie zrozumiałe. Poza tym, skoro sam Maciej Kawulski w wywiadzie twierdzi, który jest jego wieloletnim przyjacielem, iż nie chce, aby Mamed walczył o pas, to na pewno musi być coś na rzeczy i takie instrukcje z pewnością zostały przekazane dyrektorowi sportowemu K S W. Kiedy ewentualnie taka walka mogłaby się odbyć? Odpowiedź przychodzi bardzo szybko, ponieważ sam Paweł Pawlak rzucił konkretny termin i ma być to gala K S W w Gliwicach, która wieńczy cały rok zmagań w Federacji K S W. Myślę, że jest to temat bardzo prawdopodobny, ponieważ sam Paweł Pawlak przebywał niedawno na wakacjach. Zmaga się on oczywiście z kilkoma kontuzjami, które w tym czasie będzie mógł zaleczyć. Tak samo oczywiście Michał Materla. A kolejną sprawą jest to, iż K S W Gliwice jest jedną z najbardziej eksponowanych gal w całym roku kalendarzowym. To też myślę, że czy to na plecach Michała Materli, jeśli oczywiście Paweł Pawlak wygra tę walkę, będą chcieli zbudować swojego mistrza, który oczywiście nie jest w tym momencie tak popularny. A jeśli Michał Materla zdobędzie pas, no to myślę, że kasowe walki stoją dopiero przed K S W. To by było na tyle w tym materiale. Mam nadzieję, że dowiedzieliście się z niego czegoś ciekawego, czegoś wartościowego, co wynieśliście dla siebie. Mam nadzieję, że było tutaj troszeczkę ciekawych informacji. Z góry dziękuję za wszystkie subskrypcje, wszystkie łapki w górę. Bardzo to pomaga w rozwoju tego kanału oraz zachęcam Was do dyskusji w komentarzach. Myślę, że będę w stanie podyskutować sobie razem z Wami już poza obiektywem. I co? Życzę Wam miłego dnia i trzymajcie się.